Aktywne przerwy będą e, organizowane i spędzane przez nas e, w różny sposób. Między innymi będą e, turnieje międzyklasowe, e, a więc taka rywalizacja w duchu i walki sportu fair play, e, ale też będą to e, przerwy tematyczne, na przykład z muzyką, z tańcem, e, z grami zespołowymi. Także będzie to różnorodne.
Oprócz tego, co tutaj wspólnie z panią Sylwią przygotowałyśmy, liczymy też na Wasze pomysły, Waszą kreatywność. Może będziecie mieli właśnie coś ciekawego do e, przygotowania, więc czekamy na, e, na to, jak przyjdziecie i zaproponujecie coś od siebie. Na przerwy zapraszamy uczniów klas e, od czwartej do siódmej. Na pewno będziemy tutaj chcieli z, wspólnie z Wami przeprowadzić eliminację naszych szkolnych imprez. Pierwszą taką imprezą będzie w listopadzie już właśnie szkolny turniej piłki nożnej Gramy dla Niepodległej i żebyście nie musieli zostawać też po lekcjach, zrobimy to w czasie tych długich przerw. Jak wiecie, cyklicznie odbywa się też szkolny turniej tenisa stołowego, będzie mikołajkowy turniej z gimnastyki i tańca i też będziecie mogli w czasie tych przerw sobie poćwiczyć taniec, gimnastykę, także zapraszamy.
Tak, a dodatkowo coś nowego. Po feriach zimowych organizujemy również turniej trójek siatkarskich.
Bardzo lubimy aktywne przerwy tam, że możemy grać w siatkówkę i ping-ponga.
Lubimy spędzać aktywnie czas.
Lubię aktywne przerwy, bo mogę pograć w siatkówkę, a nie nudzić się na korytarzu.
Mi się najbardziej w aktywnych przerwach podoba ta, że możemy aktywnie spędzać ten czas. Możemy sobie, nie wiem, nie wiem, pograć w piłkę, w kosza.
Tak jak kolega powiedział, można spędzić fajnie wtedy czas. Gramy wtedy w piłkę, są części, gdzie gramy w siatkówkę.
Według mnie aktywne przerwy są bardzo fajne, ponieważ jest na, są na przykład e, różne turnieje i można aktywnie spędzić czas z przyjaciółmi.
Bardzo lubię aktywne przerwy, ponieważ bardzo fajnie można spędzać czas z znajomymi, grając w siatkówkę.